Siema, z tej strony AdoVski, to jest kolejny odcinek na naszym kanale, odcinek serii trapowania ludzi na serwerze The Hive. Dawno tej serii nie było, a jeszcze dla odmiany jest ze mną DomiTROLL, który będzie mi pomagał trapować ludzi. No i to tyle, zapraszam was do oglądania. No, no spoko, spoko. Dzień dobry.
Uważaj, masz pierdol.
Ała.
Co to był za rekin? Przez pół mapy przeleciał.
Yy, właśnie to, co niszczy bloki.
Aha.
No jak myślisz, blokuję ich blokami?
<laughs> O cholera. Ładnie.
<laughs> Jezu, jak perłę trzymał.
Cici babka.
Wow. O nie.
To w ogóle coś bije? Ile on tego ma?
Nie, ale niszczy w nieskończoność bloki prawie. Aha, okej.
<laughs>
Okay.
Nie mogę. Nie, źle są ci gracze, to są mocni.
Dobrze, że umiał bić. Szkoda, że nie umiał parkura. Cześć, jak tam? Dobrze? Patrz, kumpla mam.
Gdzie? Też chcę. Pokaż kumpla, gdzie jesteś?
No, obok, po lewej stronie, chodź tu. Tylko ono mnie nie wie.
Ty faktycznie kumpel, o kurde. <laughs>
Zaliczam jako trapa. O właśnie. Prawie.
Mam trapa.
Dobra, ja tu próbuję zblokować typa ciągle na to samo, ale coś mi nie wychodzi. O, wyszło. <laughs> Jak on trzy razy, dwa razy mi nie wyszło i za trzecim razem się w końcu dał strapować.
No niektórzy są trochę mniej inteligentni. No, patrz.
<laughs> Nie, co? Zaliczam jako trapa. Nie, nie, nie doskoczył na nas most.
Co zrobił?
Będę udawał, że tu coś robię.
O, idzie chyba, idzie, idzie. Nie, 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 nie idzie. Idzie. Spadł! <laughs>
Dobra. Jezu.
Ja nie mogę.
Uciekaj.
No nie no. Dobra, ja to jako trapa zaliczam.
Nie. Nie, ja, ja nie zaliczam zbyt gówniane.
Wpadł do dziury. To prawda nie tej to trzeba, ale wpadł. O, idzie, idzie.
Idzie.
<laughs> Jak wleciał.
Ten trap nie mógł się nie udać.
Ej! Jeszcze jeden jest. Na trzy, czy gdzie on jest?
Czy na pewno jeszcze jeden?
Jeszcze gra się nie skończyła. A, G G. W sensie, że nie, nie umarł. Czy umarł?
No właśnie nie było komunikatu.
Nie, DomiTROLL said goodbye to Tenny Boy, coś tam, coś tam.
A ja mam zmutowany czas, zapomniałem.
Uh, good talking, no, G. Yy, problem.
Jaki?
Problem, mocny problem. Okazuje się, że ta mapa jest krótsza, niż mi się wydawało. Skopałem się dwa, dwa bloki w dół. Sorry, trzy bloki w dół i już tam był Void.
A. Ok. A ja tu próbuję tego strapować. O, udało mi się. Typ miał Nemo. <laughs> Nieźle. Dzień dobry.
Jak oni się na to nabierają? Przecież to widać staro, jak się biegnie.
No tak. Ale życie. A jednak zbroi nie miałem. <laughs>